Nie mam lepszej jakościowo bluzy. Czy Wy nie odczuwacie troszkę, że wyglądam jak taka marchewa? Hej wszystkim, z tej strony Ania, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Jak możecie zobaczyć po tytule, w dzisiejszym filmie ponownie zajmujemy się tematem marki lemiss. Jest to marka ubraniowa Julii Wieniawy. Głównie składa się z zestawów do jogi, do ćwiczeń. Ja w zeszłym roku miałam okazję zrobić recenzję pierwszej kolekcji, która wyszła i niestety nie była ona najlepsza, przynajmniej no, z tego, jak, jak to na mnie wyglądało i z tego, jak mi się wydawało w uczuciu. E, po prostu w większości rzeczy były na nie. Zresztą możecie zajrzeć na ten film, zobaczyć, jak to wtedy wyglądało. Kilka miesięcy temu Julia ogłosiła, że troszkę zmieniają te modele, poprawiają je, słuchają konsumentów i wyszła wtedy ta kolekcja między innymi właśnie z tym zielonym setem. Ja go sobie zamówiłam, nawet Wam tutaj o tym nie mówiłam, bo uznałam, że jeżeli mi się spodoba, jeżeli będzie dobrze na mnie wyglądać, to po prostu chcę go sobie zostawić, potestować, jakby wiecie, już w moim domowym zaciszu, tutaj bez wielkiego echa, szczególnie, że też na mnie dosyć negatywnie odbiła się recenzja tamtych ubrań, ale teraz po sprawdzeniu tego już y, ulepszonego modelu pomyślałam, okej, zamówię jeszcze nowszą kolekcję, która wyszła dopiero co, jesienno-zimowa, a przy okazji powiem Wam, co myślę o tej właśnie ulepszonej wersji, jak to wygląda po kilku miesiącach noszenia, użytkowania. Także co? Zaczynamy. Bardzo długi wstęp, bardzo długi wstęp, ale przechodzimy już do sedna tego wszystkiego. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Ok, zacznijmy od tego, co mam na sobie, czyli zestaw z letniej kolekcji i przyznam Wam się szczerze, że ja po pierwszym dropie, jak zrobiłam tą recenzję, to pomyślałam sobie, ok, nigdy więcej, nigdy więcej, jakby te ubrania nie są dla mnie. Natomiast jak wyszedł właśnie ten zielony drop i jak zobaczyłam ten piękny, bogaty, zielony kolor, to sobie pomyślałam, dobra, muszę, muszę chociaż przymierzyć, może rzeczywiście się troszkę polepszyło, może yy, po prostu chciałam dać mu szansę. No i słuchajcie, na wstępie, jeżeli chodzi o rozmiary, top mam S-kę, yy, spodenki mam M-kę, czyli tak samo jak yy, w pierwszym dropie zamawiałam, tylko że te rozmiary są już odrobinkę większe. Nie dużo, ale są odrobinkę większe na tyle, że wiecie, ja, która mam rzeczywiście normalnie rozmiar S na górze, rozmiar M na dole, nie muszę zamawiać L-ki, żeby się zmieścić w te ubrania, bo co na przykład mają powiedzieć dziewczyny, które są większe ode mnie, prawda? Dla nich już tam y, absolutnie rozmiaru nie było. Druga rzecz jest taka, że materiał się troszkę zmienił. Jest grubszy, nie prześwituje i tutaj tak samo jak robię przysiady czy coś, nic absolutnie nie prześwituje.
Jest grubszy, jest taki, powiedziałabym, bardziej mięsisty. Czuć, że nie jest to taki, wiecie, mega tani, cienki materiał, który za chwilę się rozerwie. Po prostu nic nie będzie prześwitywało, nic nie będzie sprawiało, że możecie poczuć się niekomfortowo, że ktoś na Was patrzy i wiecie, no są różne sytuacje, czy to na siłowni, czy to na salach fitness, są różne sytuacje po prostu, czy to na dworze chociażby. Nigdy nie wiecie, kto na Was patrzy. Trzecia rzecz, która się zmieniła, to to, że w kroczu został doszyty klin. Klin, czyli taki trójkącik, e, który sprawia, że nie robi się nam camel toe, a przynajmniej nie robi się w takim stopniu, w jakim robił się w pierwszej kolekcji. Rzeczywiście muszę przyznać, że nieważne, czy jest klin, czy go nie ma, w momencie, gdy mamy szew, który idzie przez środek, delikatnie mm, to miejsce waginy może się odznaczać. Ja zauważyłam, że w tym modelu, nawet gdy jest klin, to w momencie, gdy na przykład się rozciągam albo wiecie, robię jakieś wykroki, później z powrotem te nogi wracają do pozycji prostej, to jednak i tak lekko się odznacza to miejsce, natomiast nie jest to już aż tak wulgarne i aż tak po prostu bijące po oczach, jak właśnie w pierwszym dropie, przez co doszłam do wniosku, że mi aż tak ten widok już nie przeszkadza, jak właśnie tam. Ale z takich pozytywnych rzeczy muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo ładnie ten zestaw kształtuje sylwetkę, kończy się na wysokości talii. Ten stanik również tutaj e, przez ten pasek kończy się troszkę niżej, e, co sprawia naprawdę wrażenie takiej sylwetki hourglass, klepsydry dosłownie. Ja w tym zestawie oprócz na pilates, na siłownię, na spacery, e, również po prostu chodziłam po mieście w lecie, e, czy to jak jechałam na wakacje nad morze, czy jak byłam e, w Grecji, po prostu gdziekolwiek, jak byłam na wakacje, zabierałam ze sobą ten zestaw, dlatego że on jest niesamowicie wygodny do po prostu takiego codziennego latania, bym powiedziała. Oprócz tego, jak wygląda, oprócz tych wszystkich poprawek, muszę również powiedzieć Wam, że od noszenia, od takiego noszenia przez kilka miesięcy, zauważyłam w ostatnim czasie, że zaczyna ten materiał się troszkę kulkować, szczególnie tutaj w okolicy pośladków, na środku pośladków. I to z jednej strony jest normalne. W momencie, gdy się użytkuje ubrania, to rzeczywiście mogą takie rzeczy się dziać, aczkolwiek inne moje legginsy czy zestawy, które mam, też się kulkują, ale na przykład po roku czasu, po dwóch latach, nie po trzech czy czterech miesiącach noszenia. I o ile nie przyczepiłabym się do tego, gdyby te spodenki kosztowały, nie wiem, sześćdziesiąt złotych, nawet sto złotych, ale z tego co pamiętam, to one kosztowały w okolicach dwustu pięćdziesięciu, także jest to już naprawdę sporo pieniędzy, jak na to, żeby materiał po kilku miesiącach no, się kulkował po prostu. Dodatkowo też Wam powiem, że ten materiał jest trochę inny niż e, tamten poprzedni, dlatego że tamten był taki bardziej śliski. Ten jest już matowy, Przez co właśnie też mi się wydaje, że ten mat może się właśnie bardziej kulkować. Ale przy okazji, skoro już mówię o jakości, to muszę Wam powiedzieć o tej bluzie. Również jest to bluza lemiss i również zamawiałam ją latem razem z tym zestawem. I tak ta bluza wygląda na mnie. Ja zamówiłam ją w rozmiarze M na L i ona tutaj na środku ma wyszywany napis Self-care is sexy i fakt, że ten napis jest praktycznie w tym samym kolorze co bluza, nie rzuca się on bardzo w oczy, to jest totalnie coś, co ja lubię. Wy wiecie o tym, że ja jestem minimalistką, ja lubię, jak wszystko jest takie delikatne, niezbyt rzucające się w oczy i tutaj mi naprawdę się to bardzo spodobało. Sam też kształt tej bluzy mi się podoba, ponieważ jest ona w takim stylu oversize, ma również tutaj te rękawy takie luźniejsze, ale co ja muszę przede wszystkim powiedzieć, to to, że ja przysięgam Wam, nie mam lepszej jakościowo bluzy. I o ile rzeczywiście ten materiał tych strojów, powiedziałabym, że jeszcze można byłoby go troszkę poprawić, tak aby był mniej podatny na te uszkodzenia mechaniczne. Ja tę bluzę noszę bardzo często od momentu, gdy ją zamówiłam. Naprawdę jest ona jedną z moich ulubionych, przede wszystkim dlatego, że jest to basic. Basic, który można zarzucić do wszystkiego, do jeansów, do właśnie krótkich spodenek, czy to gdy idziecie na siłownię, na spacer, na miasto, gdziekolwiek. Wszędzie taka bluza się sprawdzi. Naprawdę nie widziałam lepszej jakościowo bluzy. W sieciówce tak dobrej jakościowo bluzy nie znajdziecie. Wszystkie te z sieciówek, które ja mam kilka miesięcy i one się kulkują, ten materiał robi się taki szorstki. Natomiast w tym przypadku nic absolutnie do tej pory mi się nie skulkowało. Ten materiał ciągle jest taki miękki, jak był na początku. Ale przejdźmy może już do nowości. Rozpakowuję nowe zamówienie. Wydałam ponad dwa tysiące złotych na to. Także liczę, że będzie lepiej niż w zeszłym roku. Trzymajcie kciuki. Tak to jest zapakowane. Ta kolekcja składa się z dwóch kolorów, bardziej właśnie takich jesiennych. Pomarańcz, tak samo jak lubię tę zieleń, tak samo od razu rzucił mi się w oczy ten pomarańcz. Drugi kolor to jest bordeaux. I to jest ten bordowy kolor. Myślałam, że po przyłożeniu do mojej twarzy nie będzie on zbyt dobrze wyglądał, ale muszę przyznać, że naprawdę daje radę, troszkę mnie tak ociepla. Zanim jeszcze przymierzę, to chcę się przyjrzeć tym leginsom. Po pierwsze, mają one grubszą gumę, tak samo właśnie jak te bikery, które mam na sobie. One też mają tutaj grubszą gumę. Ta guma nie jest taka cieniusieńka, to nie jest tylko szew, który po prostu wrzyna się w brzuch i robi taki dziwny fałdek. Właśnie to było w pierwszej kolekcji. Tutaj jest o wiele lepiej, właśnie jest ta grubsza guma i tak jak powiedziałam Wam, mamy ten klin. Co do jakości, top jest praktycznie identyczny, jak ten z kolekcji poprzedniej, czyli ten zielony. I tutaj absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń. Mimo że tutaj nie ma ani żadnych miseczek, ani poduszeczek, które by, nie wiem, dodatkowo podtrzymywały ten biust, to jest on ładnie zebrany, ładnie podtrzymany. Ta budowa tego biustonosza jest naprawdę bardzo fajna. Nie wiem, jak to by się sprawdziło przy większym biuście, ale przy takim małym, jaki mam ja, myślę, że naprawdę jest to fajny biustonosz i tutaj chętnie zobaczyłabym jeszcze szerszą wariację kolorów. Naprawdę jest on bardzo porządny i tutaj zdecydowanie jestem na tak. Natomiast te legginsy, te legginsy, czy Wy nie odczuwacie troszkę, że wyglądam jak taka marchewa? Jakoś tak czuję, że dół mojej sylwetki jest troszkę zaburzony i nie wiem, czy to jest wina tego, że to są długie legginsy. E, może jakby to były bikery, tak jak w poprzedniej wersji, to uważałabym, że to lepiej wygląda. Czy to jest wina koloru? Nie mam pojęcia. Czy to jest wina mojej budowy ciała? Może od tego zacznijmy. I zobaczcie, camel toe tutaj się nie robi, ale jakoś ten materiał też nie, nie najlepiej tu wygląda, mam wrażenie. Po prostu on się tutaj zbiera właśnie w tym kroczu. Nie wiem też, o co chodzi. W krótkich bikerach tego ponownie nie ma. No i przede wszystkim najważniejsze pytanie, czy to prześwituje? Moim zdaniem nie prześwituje, co jest już ponownie kolejnym plusem. W ten sposób prezentuje się drugi stanik z kolekcji. Ten był najtańszy, z tego co mi się wydaje, on kosztował dwieście dziewiętnaście złotych. O ile dwieście dziewiętnaście złotych za stanik można powiedzieć, że jest mało, że to jest najtańszy, no ale tak jest. Podwójny materiał, podobnie tak jak w poprzednim staniku. Tutaj nie ma już żadnych detali, żadnych, jak niektórzy mogliby nazwać, udziwnień. Jest to prosty, zwykły stanik z fajnym wsparciem. Tutaj również muszę to powiedzieć, dlatego że przez to, że ten materiał jest podwójny, on bardzo dobrze się tutaj układa, a przy okazji bardzo fajnie wszystko trzyma w ryzach. Ja oprócz tego, że mogłabym go nałożyć na siłownię, to również mogłabym go wystylizować, wiecie, w taki normalny sposób do jeansów, do jeansowej kurtki na przykład. Także jest to bardziej uniwersalna opcja i absolutnie nie mam do czego się tutaj przyczepić, ponieważ jest on naprawdę bardzo komfortowy w każdą stronę. Zobaczcie, nie przesuwa się, nie podnosi się do góry, jakby trzyma to, co ma trzymać. Ale jeszcze gdyby tego było mało, mam tutaj również top. I ja ten top założę bez stanika. Chcę zobaczyć, jak on będzie wyglądał bez stanika, z tego względu, że z tyłu ma ten taki ogromny detal. Gołe plecy. Jak ja za pierwszym razem zamówiłam ten top, to całe plecy mi się wylewały przez tą dziurę. Nie mam pojęcia dlaczego. Tak jakbym, nie wiem, nagle przybrała plus dziesięć kilo. Wszystko się tam wylewało. Tak wygląda ten top. Naprawdę bardzo w porządku. Przede wszystkim, co muszę powiedzieć, to to, że tutaj na środku mamy podwójny materiał, przez co biust ponownie jest dobrze podtrzymany. Mimo braku biustonosza czuję stabilizację, nie czuję, żeby, wiecie, zaraz miało mi coś gdzieś wyskoczyć, albo po prostu nawet jak podskakuję, to czuję, że ten biust jest dobrze taki, wiecie, podtrzymany.
Czy to na skakankę, żeby wskoczyć, żeby tutaj nic absolutnie nie latało. Fajne jest to, że materiał na biuście jest podwójny, natomiast rękawy mają już ten pojedynczy materiał, żeby po prostu nie było zbyt gorąco, dlatego że gdyby to wszystko było takie grube po całości, to naprawdę można by się ugotować w tej bluzce i raczej nie byłaby ona na siłownię, a po prostu na zimę. Plecy wyglądają w ten sposób i całe szczęście tutaj już nic się nie wylewa bokami, ani nie wiadomo którędy. Ostatnia rzecz w naszym zestawieniu, czyli body z długim rękawem właśnie w takim bordowym kolorze. Już biorę się za mierzenie, bo mam wrażenie, że to bordo po prostu lepiej będzie wyglądało na mnie. Ten pomarańcz, ja się czuję troszkę chora w nim. Troszkę chora i troszkę taka marchewiasta. Powiem tak, to body odtąd dotąd wygląda fenomenalnie. Natomiast robi ono jedną rzecz, której ja absolutnie nienawidzę, a mianowicie to, że mi się strasznie wrzyna tutaj w biodra, ale również w pośladki. Okropnie się wrzyna w pośladki. Możliwe, że powinnam była zamówić w rozmiarze L, ale czuję, że w L-ce również to samo by się robiło, dlatego że te dziury po prostu, one są jakieś takie malutkie, dodatkowo są zakończone właśnie takim ostrym szwem, który dosłownie wrzyna mi się w skórę. Ja nie wiem, może mam po prostu za duży tyłek, może ja się nie nadaję na takie ubrania, ale mam niezliczoną ilość body, w których chodzę na co dzień, które uwielbiam i które dobrze leżą i które właśnie mi się tak nie wrzynają, jak, jak to. Po prostu to jest aż bolesne dla mnie. Tak to wygląda od tyłu. Ten detal na plecach, to wycięcie jest naprawdę przepiękne i gdyby nie fakt, że ono tutaj ma bardzo, bardzo małe te dziury na uda, to mogłabym powiedzieć, że naprawdę jest to bardzo fajne body, e, dlatego że góra również jest bardzo porządna. Tutaj materiał nie jest podwójny, jest pojedynczy, ale jest on taki bardzo elastyczny i bardzo gruby. Słuchajcie, uda też mają swoje prawa i należy im się szacunek, należy im się miejsce do życia, przestrzeń i to, żeby krążenie krwi mogło swobodnie przepływać przez całe ciało. Ja w tym pięknym bordo będę się już z Wami żegnać. Dajcie mi znać, co Wy myślicie o marce lemiss, jak w ogóle ją oceniacie po tym pierwszym dropie i po tych kolejnych, po tych zmianach, które zaszły, po tym, że jednak dziewczyny słuchają tego, co konsumenci mówią. No jestem ciekawa Waszego zdania. Ja osobiście nie wiem, czy z tych rzeczy cokolwiek sobie zostawię. Przede wszystkim leginsów sobie na pewno nie, nie zostawię, bo nie czuję się w nich komfortowo. To bym zostawiła, gdyby nie fakt, że moje nogi tracą, tracą krążenie. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam. Możliwe, że zostawię sobie któryś z topów. Jeszcze się zastanowię, aczkolwiek nie wiem, czy ten pomarańcz to akurat jest mój kolor. Dajcie mi znać, co wy myślicie, jak wy uważacie, jak to na mnie wyglądało. Powiem tak, letni drop, zielony, totalnie. To po prostu było dziesięć na dziesięć. E, w tym przypadku nie wiem. Nie wiem, mam takie trochę mieszane uczucia. Em, no nie wiem, po prostu nie wiem.